Cześć, witajcie! Otwieramy dzisiaj zamówienie z katalogu numer 12. Dostałam też zestaw walizek, który zaraz Wam pokażę, ale najpierw otwieramy pudełeczko. No i taka niespodzianka. Jeszcze jedna blokada, zaraz ją otworzę. No i co my tu dzisiaj mamy? Zaczniemy może od prezentu. To było zestaw masło jakieś do ciała i taka rozświetlający, <laughs> jak pokazać, rozświetlający balsam do masażu, no taki olejek z drobinkami złota, no ciekawie, ciekawie się zapowiada. Tutaj jest cienie do powiek, tu jest mgiełka. I co tu my dalej mamy? Aha, perfumy Tomorrow. Tutaj jest jakiś ogromny XXL krem do stóp 150 ml. Tutaj coś jest dla mężczyzn. Tutaj też. I chyba jeszcze mamy coś takiego. Tutaj jest woda męska. Piękny zapach. Tutaj mamy lakier. I chyba jest jeszcze gdzieś lakier, on jest mój i zaraz Wam pokażę kolory. I są to takie kolory. Szary i fiolet. Odkładam. Tutaj mamy chyba jakaś pomadka. Przepiękna woda, mgiełka do ciała. Co tu jest dalej? O, coś tu się przyczepiło. Tu jest krem do twarzy. Tutaj mamy kolejny krem. Nie wiem, co to jest. No nieważne, zaraz.
Aha, krem wyrównujący koloryt do skóry. No, ciekawy, ciekawy. Zobaczymy. Tutaj jest. No i już wiemy, że to są takie kuleczki, perełki rozświetlające. Maskara. Chyba. Nie jestem pewna, ale to nie jest dla mnie, więc nie będę tego otwierała. Tutaj jeszcze mamy coś. I też nie wiem, co to jest. To jest serum do paznokci, ale też nie dla mnie, więc nie będę go otwierała. Tutaj mamy krem do rąk, taki spory, 100 ml, duże opakowanie. Tu jest kolejny krem. Krem czy peeling? To jest peeling. <clears throat> Taki zestaw fajny. O. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj są odżywka, szampon i kolejna odżywka, tak? Chyba tak. I tutaj coś mamy jeszcze dla mężczyzn. Szampon. Tutaj jest prawdopodobnie podkład. Podkład z tej samej serii co poprzednie te perełki. Odkładam. Tu mamy maskarę. No, jestem jej bardzo ciekawa. Tutaj jest kolejny krem do twarzy. I tutaj mamy nową wodę jaśminową. Także to chyba są wszystkie już zakupy. No i widzimy tutaj katalog nowy. Tutaj mamy jeszcze fokus. Nie fokus, fokus jest. Nie ma fokusa. Jest fokus.
No i mamy kilka katalogów, które od razu sobie przejrzymy. Albo wow, z autografem, nie wierzę. Kartka zapachowa. No i to by było chyba na tyle. Tutaj jest fakturka, znaczy nie fakturka, tylko spis. No i taki katalog. Z katalogiem będziemy się zapoznawać w kolejnym filmiku, więc zapraszam już teraz na kolejny filmik. Pewnie jutro. Żegnam się z Wami, kochani. A nie, to nie koniec oczywiście. Zapomniałam zupełnie, miałam pokazać moją walizkę. Tak ona wygląda. I zaraz otworzymy w środku. Zaraz otworzę w środku. No i tak wygląda w środku. Tutaj mamy jedną kieszonkę. Tutaj mamy kolejną. No i tutaj mamy kuferek. Tu jest jeszcze jedna taka kieszonka. No i oczywiście zapięcie, tak? A tutaj, kochani, kuferek. I już otwieram. Bardzo piękny, bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. Może ja szybciej dwoma rękami. Ok. Tu mamy bardzo podobny. Tutaj jest też kieszonka taka sama jak w dużej walizce. Tu są przegródki. Tu jest też kieszeń. No i do tego paseczek. Świetne, jestem bardzo zadowolona. Taki fajny znaczek. I można ruszać w podróż.
Ja się muszę teraz nacieszyć moimi walizkami i przygotować jakoś oczywiście wyprawy. A teraz, kochani, żegnam się z Wami i widzimy się w przeglądzie katalogów. Będziemy oglądać wspólnie katalog. Żegnam się z Wami. Cześć.